Wiesz, co ma wspólnego śnieg i róże, które kwitną, kiedy pada śnieg? Dzisiaj Ci opowiem pewną historię, która wydarzyła się naszej jednej z moich sióstr. Ona przed dniem swoich urodzin poprosiła Pana Jezusa, a i byłoby super, jakby spadł śnieg. I nie tylko, żeby spadł śnieg, tylko jakby teraz na przykład ktoś podarował mi jakąś różę, że może zakwitłaby róża. No i nic, ona tak to zostawiła. I wiesz, co się wydarzyło? W dniu jej urodzin nie tylko, że spadł śnieg, tylko na dodatek jedna z sióstr znalazła w naszym ogrodzie różę, która na dodatek zakwitła. I co chcę Ci powiedzieć przez tą historię? Czasami to się wydaje takie sprzeczne. Śnieg, pada śnieg w Hiszpanii, kwitną róże, kiedy pada śnieg, w ogóle jedno nie ma nic wspólnego z drugim. Ale chcę Ci powiedzieć, że Pan Bóg jest Bogiem rzeczy niemożliwych. I On może być tak, że Ty masz w twoim sercu jakieś pragnienia i wydaje Ci się, że nie, że to jest niemożliwe, że to jest niemożliwe, żebym ja teraz mógł zmienić moją pracę, to jest niemożliwe, żebym ja teraz mógł odpowiedzieć na to, co Pan Bóg mnie prosi. I Pan Bóg chce Ci powiedzieć, że tak, to jest możliwe, ponieważ ja jestem Bogiem rzeczy niemożliwych i ja chcę wypełniać to. Chcę spełniać to, co Ty masz, to, co Tobie wydaje się niemożliwe, dla mnie tak jest możliwe. Więc pozwól się Panu Bogu zaskoczyć.